Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj Mister Murdery dwa. I jak widzicie, pierwszy raz gram w Robloxa, tutaj możecie sobie zobaczyć mojego skina. Lecimy, jestem niewinnym, więc lecimy, może coś nam się uda tutaj zdziałać. Jesteśmy na mapce hotel, ja lubię tą mapkę, bo jest łatwa. Mam nadzieję, że nikt mnie nie zaciapie zaraz. O, już, już, już słyszałem. Już słyszałem coś. Kto zabija? Kto zabija? Ktoś zabija? Gdzie ten zabójca? Gdzie on jest? Gdzie jest zabójca? Na górze? Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Lecimy, lecimy, hał. Widzimy zabójcę. Lecimy, widzowie. Mm, to jest pierwszy odcinek z mister Murdery dwa. Yy, więc yy, ukryjemy się tutaj za ścianką może. Yy, Okej, zbieramy sobie coiny po prostu. Ja, ja wolę tam nie wychodzić, bo coś nie ufam. Pójdziemy sobie po schodach. Nikogo nie ma. Jest ta zabójczyni. Muszę się dostać na najwyższe piętro. Super, naprawdę. Naprawdę, kapitalnie super. Tego się nie spodziewałem, ale lecimy mm, na kolejną mapkę. Dobra, mm, więc tak. Shop. Co jest w shopie do kupienia? Robuxy. Ja chcę Robuxy. Co to jest? Radio. Zdobądź. czterysta siedemdziesiąt pięć Robuxów. Eee, dobra. Ja, mnie na to stać, ja mam tysiąc coś Robuxów. A to? Elita? To jest za czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Ale tego też na razie nie kupię. Na razie bez Robuxów. Jak, jak będzie chociaż drugi odcinek, to może wydamy, ale w pierwszym to odcinku, no widzowie, na razie nie wydajmy Robuxów. Bo inne odcinki z Robloxa też będą się pojawiały. Więc oczywiście zachęcam do subskrypcji mojego kanału i jesteśmy znowu nieśmiałym. Więc zachęcam do subskrypcji, yy, za, yy, oczywiście z dzwoneczkiem, laj, i lajka możecie dać. To naprawdę mnie wesprze, a to pewnie dziewczyna jest mordercą. Morder, morderczyni. Nie wiem, kim ona jest, ale źle, że właśnie jest. Się jej boję. Nie, czy też tak macie, jak gracie w mister Murdery dwa, to wy się boicie każdego. Nie wiem, czy wy tak macie. Ja się boję po prostu każdego. Boję się do kogokolwiek podejść, bo... Mm, naprawdę. O, ja się boję każdego dosłownie. Jak widzę jakąś osobę, to uciekam. Nieważne od kogo. Yy, Okej, jest ciało. I tutaj ktoś został zabity. Czyli morder może być gdzieś tutaj. Ale tutaj go nie widzę. Dobra, zobaczmy, czy nie ma. Nie ma, nie ma, więc lecimy. Oczywiście zbieramy sobie coiniki. Zbierajmy trochę coinów. Może coś nam się uda zdziałać tutaj. Chyba ja weszłam tędy, tak. Tak, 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 lecimy. Mm. O, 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 nie wiem, czy ona jest, ona jest mordercą chyba. Nie, ona nie jest mordercą.
Mm, tutaj ciało nie ma. O kurde. O kurde, ukrywam się tu. Ten gość jest mordercą. Tak? Tak. Tak, on jest mordercą. Wenty, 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 wenty. Wenty, wenty, lecimy, lecimy. Mm, wentami, wentami, wentami. Mm, to mm, chyba... Musimy poszukać pistoletu, bo nie wiem, nie wiem gdzie on jest, tylko żebyśmy nie spotkali zabójcy na swojej drodze. Dobra, dobra, dobra. Lecimy, lecimy, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Lecimy, lecimy, lecimy. Mm, uciekamy. Ile coinów? Nie złapiesz nas. Nie złapiesz nas. Nie masz szans. My uciekamy. Tutaj. Ten do tych drzwi. On tu jest. Chyba. On tu jest czy nie? Dobra, odczekamy chwilę. Udało się, przetrwaliśmy, dobra. Więc bardzo dobrze. Normalnie zatańczymy taniec, normalnie. Yy, yy, więc naprawdę jest dobrze, więc jest bardzo dobrze. Może kupimy tą elitę w kolejnym odcinku. Tutaj pięćdziesiąt limit, moment elitarny, tak, jakaś elitarna skórka, skórka radiowa, elitarne zwierzaki, elitarny nóż z efektem, dobra. Ten nóż chyba, co tutaj jest. Yy, ten nóż, co tutaj jest, o. Widzicie, to, to pewnie o niego właśnie chodzi. Yy. Mapa już zagłosowali. Oczywiście zobaczymy, może będziemy murderem. Yy, nie wiem, czy wiecie, ale tutaj jest taki secret, możecie tu się wcisnąć i mam kapelusz, więc akurat... O, udało mi się. Yy, uwaga, co kim będę? Nie śmiałem, dobra, ale jest co, jest co. Może będziemy murderem, może będziemy murderem w kolejnej rundce. Yy, boję, tak, ona jest chyba mordercą, tak? Przeżyła? Kto jest morderem? Ona jest morderem. No strzelać. Naparzaj, no. Chyba. Chyba. No. No, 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 raczej, raczej już po... Już po, po szeryfie, po szeryfie, po szeryfie. Coś... Szeryf? Szeryf? Strzelę. Zabiła szeryfa. Nie.
Nie, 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 nie możemy zginąć. Możemy zginąć, możemy zginąć. No nie, no, zginęliśmy, no. Dobra, mm, jak będzie kolejna runda, to wam pyknę nagranie. Kolejna runda. Nieśmiały. Ogólnie zeskipowałem wam ten niewinny. Dalej jesteśmy niewinnym, tańczymy sobie. Więc po prostu jak będę miał coś fajniejszego, to wam pokażę to. Dobra, kolejna runda. Mam nadzieję, że coś będzie. Nieśmiały. Przewijamy. Kolejna runda, błagam. Yy, no niestety nie. Dobra, więc jesteśmy znowu, mam nadzieję... Jezu, no, który to raz? Już z ósmy. Jest, udało się, mamy mordercę, widzowie. Udało się. Będziemy sobie... Dobra, dobra, lecimy. Ona myśli, że mnie zastrzeli. Ona myśli, że mnie zastrzeli, a tak nie jest. Lecimy, lecimy, lecimy. Jako morderca. Widzicie? To nie jest takie wcale trudne. No i pyk. Nie żyje. Co ona sobie w ogóle myśli? No jest, no. Lecimy, lecimy. Dawajcie, widzowie. Traf go, traf go. Jak no? Ale fajnie było, pozabijaliśmy. Trochę. Może będzie w kolejnej rundzie, jak będę. Okej. Lecimy, lecimy dalej, widzowie. Musimy dalej lecieć. Oczywiście. Od po, spod, no, Bombardilo, Krokodilo, Mateo. Dawajcie, lecimy, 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 widzowie. Dobra, Police Station ja bieram, Police Station. Zdecydowanie. Błagam teraz szeryf albo kolejny murder. Nie? O, tutaj jest to sekretne miejsce właśnie. Ja teraz muszę się z niego wydostać, ale muszę się... Dobra, zablokowałem się. Musimy poczekać na początek yy, rundy, żeby mnie stąd wyciągnęło. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Lecimy, może będzie coś? Nieśmiały. Dobra. Robimy chyba ostatnią rundkę i yy, yy, kończymy odcinek. Mm. Okej, lecimy, lecimy, lecimy. Yy. Uciekamy, uciekamy na górkę. Lecimy. To będzie fajne, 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 fajne. Je, dobra, dobra.
Dobra. Mm, on, on ma pistolet, czy co oni robią? Oni mają sojusz? Nie. Oni mają sojusz. Morder ma sojusz. Co? To jest morder, czy... Czy... Tak, to jest morder. Nie, to jest morder. Dobra, nie wiem, co oni robią. Mm. No, dobra, wygraliśmy. Jeszcze dobra, zróbmy ostatnią rundkę. Eee, sobie, nieważne kim będziemy, czy szeryfem, niewinnym, czy murderem, damy sobie ostatnią rundkę. Okej. Bohater to był Trippy Trop. Ropa Trip. Dobra, mamy czwarty level, może coś kupimy w shopie fajnego dzisiaj. Radia, Omega, jakieś... Yy, takie efekty. Jakieś tutaj nóż elektryczny, radioaktywny. Uczta. Da, nadaj swojemu nożowi kształt serca, no to bez sensu. Yy, cień, jakiś clown. Trzeba mieć... Albo diamenciki. Ile kosztuje diamenciki? sto robuxów diamenciki. A, a w, w tej skrzyni. Fajne rzeczy tu są w tej skrzyni. Cień na przykład jest. Jest jakiś liść, biopistolet. Okej, nie wiem. Nieśmiały, dobra, to lecimy ostatnią rundę nieśmiałym. Yy, słabo dzisiaj, bo był tylko jeden murder, ale jak nagramy kolejny odcinek, to może będzie lepiej. I Kamila Quaila, Bobrito, Bandito. Lecimy. Mm. Mm, dobra, więc naprawdę super. Dzisiaj mamy jednego murdera, ale i tak sobie świetnie powiedziałem jako murder. O kurde, kurde, goni nas, goni nas ktoś? W ogóle kto jest tym murderem? Uciekają wszyscy przed kim, nie wiadomo. Yy, uciekają wszyscy przed nie wiadomo. Yy, co tu się wydarzyło? Czemu on ich zabił? Yy, nie wiem, o co tutaj chodzi. Kompletnie nie wiem. Radio. Odtwarzaj muzykę, w, gdzie, w grze w sumie zemy. Oczywiście dziękuję wam za odcinek, jeżeli to obejrzeliście. Możecie dać lajeczka, subskrybera, będę wdzięczny, jeżeli chcecie więcej takich superanckich